Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles 2 u mnie na kanale. I słuchajcie, dzisiaj pogramy sobie Nekromantą, czyli czwartym tierem do maga, który jest naprawdę bardzo, bardzo mocny, co dzisiaj mam nadzieję uda mi się wam pokazać. Zanim zaczniemy, chciałem z góry podziękować każdej osobie, która już w tym momencie zostawi pozytywną ocenę, pomaga to rozwijać się mojemu kanałowi, także z góry dziękuję. No i co, nie zamierzam przedłużać, przejdźmy sobie do gry. Ogółem słuchajcie, dzisiaj przy okazji testowania Nekromanty pokażę wam jedną z topowych strategii w Bloons Tower Defense Battles 2. Przynajmniej z topowej na końcówkę drugiego sezonu, na ten moment nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że dalej ta strategia daje radę. No i co, czy rankedy, czy casuale? Z rankedami może być trochę ciężko, bo brakuje mi trochę tierów farm, więc zagrajmy casuale, może jak wyekspię troszeczkę farmy, to zacznę grać rankedy, chociaż też mam 50 parę pucharków, te rankedy nie powinny być zbyt wymagające, ale należy pamiętać, że jestem chwilę po resecie, tak naprawdę, że reset był całkiem niedawno, więc ten poziom 50 pucharków jest trochę zaniżony, to znaczy są tam lepsi gracze. Dobra, jak wygląda strategia? Generalnie bierzemy maga, bierzemy tack shootera oraz bierzemy farmę. Jest to strategia raczej nastawiona na wykończenie przeciwnika w krótkim czasie, więc jest to strategia dosyć szybka. Tak jak widzicie, nie ma tu zbyt dużej defensywy na przykład DDT. Chociaż wydaje mi się, że skillem maga można by próbować. No nie jestem pewien. Chociaż w sumie na DDT też całkiem... Wydaje mi się, że tack shooter by sobie poradził, jeżeli mag by zdjął kamuflaż z tego właśnie DDT. No bo oczywiście mag jest w stanie zdjąć kamuflaż, tak? Dobra, zacznijmy może od tack shootera, chociaż też trochę zepsułem to, w jaki sposób go postawiłem, ponieważ on, jak ulepszyłem go na zasięg, to powinien być bardziej na środku, więc oberwę teraz troszeczkę za swoją głupotę, no trudno, za głupotę się płaci, więc ja mam nadzieję, że jakiejś bardzo dużej ceny tylko za to nie przypłacę, bo na pewno zapłacić zapłacę. Tak jak widzicie, 11 punktów życia nas ten błąd kosztował. Podejrzewam, że i tak jakieś balony by się przedostały, więc żadna tragedia się nie wydarzyła. No i co? Generalnie tak, wbijam sobie około 400 przychodu, no i wtedy zbieramy na farmy. Farmy ulepszam pod dolną ścieżkę, to znaczy pod trzeci dolny tier, także polecam, aby go sobie tutaj odblokować. Ogólnie farmy ulepszone, jeżeli macie tylko ulepszenia do drugiego tieru, to też da się grać farmami, ale wtedy polecam grać po prostu 2-0-0 farmami, a my dzisiaj będziemy grali 2-0-3, bo iście 2-0-2 nie ma raczej aż takiego wielkiego sensu, <laughs> tak szczerze. Okej, on gra armatą, spoko, kusi mnie, żeby wysłać na niego czarne balony, kiedy tylko nadarzy się taka okazja, to na pewno to zrobię, ponieważ armata średnio sobie radzi z czarnymi balonami, bo przecież czarne balony nie są wrażliwe na wybuchy.
Więc no, to jest jakby idealna. W ogóle tu farmy nie ma gdzie postawić. O, tutaj na górze można. Okej, w tym miejscu. Mam nadzieję, że może dwie się zmieszczą tam na górze. Fajnie by było. No i dobra, teraz wbijam sobie 400 przychodu około, no i już nie wysyłam baloników. Generalnie ta strategia jest bardzo przyjemna, ponieważ granie ogólnie farmami, już to parę razy mówiłem, jest bardzo... czyni waszą grę taką bardziej elastyczną, bo w późniejszych rundach, jak wysyłacie rusze ze sterowców, to one odejmują wam wasz przychód, a wy i tak wasz przychód w dużej mierze opieracie w tym momencie na farmach, więc to, że wam tutaj ten przychód zacznie spadać, to tak naprawdę was w ogóle nie obchodzi, więc no tak jak mówię, tutaj mamy naprawdę spory komfort, jeżeli o to chodzi. Dobra, myślę, że tak, zagrajmy sobie magiem w tym momencie, bo trochę mi się na pewno przedostanie. Weźmy Fireballa, no i później ulepszymy sobie pod ognisko. To jest bardzo fajny upgrade pod ten ogień i również sporo nam tutaj, sporo nam pomoże, szczególnie na początku. Zobaczcie, cyk, leci ognisko, oj, tylko niestety nie w to miejsce, w które ja bym chciał, bo ja bym chciał, żeby ten mag tutaj gdzieś położył to ognisko, a nie w tym miejscu, no nic, trudno. Taka mapa, co poradzimy. Musiałbym go postawić na przykład tu na dole, nie? Żeby był w stanie tylko tu rzucić po prostu tego skilla. No nic, trudno. No, tak dziwnie to trochę zrobiliśmy w takim razie, ale niech już będzie jak jest. Mało tu jest miejsca na farmy, mam takie wrażenie. Nie podoba mi się to, no. Jest kiepsko z tymi miejscami na farmy. To znaczy tutaj może bym dał radę? No dałbym radę, jak usunę ten obiekt. Jak usunę ten obiekt, to damy radę, ale tak nie jest jakoś super kolorowo. Dobra, dostawię sobie może tutaj jakiegoś tak shootera. Postawmy, nawet bez jakiegoś konkretnego ulepszania, po prostu pójdziemy sobie 2.03, no to jest jakieś konkretne ulepszenie, ale nie jest to aż taki duży wydatek, a na pewno zagwarantuje nam to chociaż trochę lepszą stabilność, jeżeli chodzi o naszą defensywę. Spróbuję podgryźć go czarnymi balonami, wydaje mi się, że one mogą być dla niego problematyczne, ale ma stuna, więc jakby armata się ze stunem wybroni, niestety, w ten sposób to działa, że no armata ze stunem się wybroni na taki rush. Dobra, lecimy sobie powolutku w marketplace'a. No i teraz tak, ważne jest, żeby do 11 rundy mieć nekromantę, czyli czwarty tier na dole, żeby mieć to do 11 rundy, czyli do momentu, w którym pojawi się rush z fioletowych balonów. Ten nekromanta jest naprawdę mega, mega fajny, pozwala nam właśnie bronić się przed fioletowymi balonami. Dodatkowo, znaczy z drugiej strony inaczej, jeżeli nie będę w stanie do niego dozbierać, to nic straconego. Ważne, abym po prostu miał... Dobra, no kupmy to. Ważne, abym miał w razie czego na skilla, chociaż skill jest droższy od nekromanty. No to nie. <laughs> To po prostu nekromantę będziemy od razu stawiali. Tylko że trochę się cykam robić to w tym momencie, dosłownie w tym momencie, bo on w ogóle nie widzi kamo, to tak swoją drogą. No, zraszuje mnie?
Nie wiem, czy sam nekromanta wystarczy. To jest dobre pytanie. Dobra. Dobra, do widzenia, kolego. <clears throat> Powodzenia, powodzenia. Dobra. Udało się wygrać, ale trochę się przestraszyłem, nie? <laughs> Ale mniej więcej ta strategia jest pod tego typu gry, to znaczy szybko odpowiadamy przeciwnikowi, szybko go kontrujemy. Martwiło mnie to, jak ten nekromanta działał na tej mapie akurat. Nie wiem, czy widzieliście, on zaczął tworzyć balony, które jakby odpierałyby ten atak, który gra na nas wysyła, a nie który on na nas wysyłał. W sensie, gdyby on wysłał po tym swoim rushu kolejny, to prawdopodobnie bym przegrał. Zagrajmy teraz jakąś rankingową gierkę, bo wiadomo, nie ma też co w nieskończoność grać tych casualowych, bo zwłaszcza jak widzę, że one dosyć dobrze idą, to też, to tak jak mówię, jeżeli jestem na etapie 50 paru pucharków, no to nic się przecież nie stanie, jeżeli zagramy sobie rankingową gierkę. Najwyżej trochę spadnę, ale prawda jest taka, że ten przeciwnik wcale nie jest jakoś dużo lepszy od tego, na którego graliśmy przed chwilą. No i jeszcze mnie opluł na początku, to jest tak toksyczna emotka. <laughs> No ale cóż, nie udało mi się wprawdzie pokazać wam mocy nekromanty, chociaż pokazałem wam, wydaje mi się, nie wiem, czy on wysłał kamo na mnie, chyba kamo na mnie nie wysyłał. Czy on wysłał kamo? Chyba nie, ale nawet jeżeli wysłałby kamo, te kamo fiolety, to to by nic nie zmieniło, bo miałem maga ulepszonego na trzeci tier na dole, który zdejmuje kamuflaż z balonów i wtedy oczywiście tak shooter może skillem te balony zaatakować, bo gdyby wysłał na mnie balony z kamuflażem, ja bym nie miał maga, miałbym tylko ten skill tak shootera, który użyłem, to oczywiście bym się nie wybronił. To oczywiście bym się nie wybronił. Zacznę od maga. Pamiętam, że ja zaczynałem od tego maga i on nie działa tak źle na początku, on nie działa tak źle. Ten fireball, tak jak widzicie, co trzeci atak jest chyba fireballem? Czy to jest chyba jakoś randomowo? Nie, co trzeci atak. Tutaj zaraz zgramy sobie Wall of Fire i to naprawdę Wall of Fire wystarczy na dosyć długo. Tak mi się wydaje. Niestety również stracimy trochę życia na tym. Ktoś mi kiedyś rzucił takie wyzwanie w komentarzu, a bardzo chętnie je kiedyś zrobię, że gram tak długo, póki nie stracę żadnego punktu życia. W sensie, że jak stracę jakikolwiek punkt życia, to gra się kończy. W sensie odcinek się kończy. To mi się wydaje całkiem ciekawe. To mi się wydaje całkiem ciekawe. Dobra, strategia z druidami. Bardzo mocna strategia. Pokazywałem wam ją w poprzednim odcinku. Jest naprawdę mocarna. Tylko że on zepsuł to, bo zagrał bohaterem. Mi się wydaje, że on to trochę zepsuł. Bo zagrał bohaterem?
Nie, no na razie się broni, więc no ten ma maksymalny speed attack, ten druid. Okej, spoko, no nic, trudno. Zmarnowałem boosta w takim razie, ale za to postawiłem już farmę, bo przez chwilę nie skupiłem się na wysyłaniu. A nie, skupiłem się na wysyłaniu, ale zacząłem wysyłać te zielone balony, a one wylatują wolniej niż te niebieskie w tej rundzie, bo oczywiście na przestrzeni kolejnych rund to się będzie zmieniać. I no dzięki temu dozbierałem sobie na farmę. Spoko, szybko na farmę mamy, więc nie ma tego złego. Lecą szybkie balony, one dla tego maga będą problemem, jeżeli to ognisko się skończy, ale tak długo jak jest to ognisko, to one oczywiście problemem być nie powinny. Tak czy owak i tak, tak jak widzicie, no nie jest za ciekawie, więc ja chcę dostawić tak shootera. Nawet żeby chociaż atakował te szybkie balony, żebym nie musiał się tutaj o nie martwić, żebym nie musiał też zużywać boosta, bo tak naprawdę mam wrażenie, że trochę mi to grozi, zużycie boosta za momencik, jeżeli on dalej będzie mnie tak, wiecie, raszował tymi różowymi. Okej, no lecą białe balony, czyli tak naprawdę jeszcze mocniejsze, bo one rozbijają się dopiero na różowe balony, więc muszę iść pod speed attack. No i teraz już na pewno sobie poradzę. Tak shooter ulepszony pod te ostrza 2-3-0, to jest bardzo mocna wieża, szczególnie na takiej mapie, gdzie jakby jest dużo takich zakrętów. Też te balony wracają, potem tą samą, jakby, no nie tą samą ścieżką wracają, ale wracają tak, no wiecie, o co chodzi, jakby dużo czasu spędzają obok tak shootera. A wiadomo, im dłużej są blisko tak shootera, tym <laughs> bardziej na tym cierpią. Ta mapa, w odróżnieniu do tej poprzedniej, którą graliśmy poprzednio, tutaj mamy dużo miejsca na farmy, więc myślę, że to też będzie spoko, chociaż w tej poprzedniej grze i tak więcej farm niż postawiłem, bym nie postawił, powiedzmy sobie szczerze, ale i tak zawsze fajnie, że tego miejsca jest więcej i nie trzeba się martwić, nie, czy postawić tu jednostkę, czy postawić farmę, bo po prostu jest dużo miejsca właśnie na farmy. Runda siódma, na spokojnie, na razie nie ma co się stresować. Tak naprawdę jestem w stanie bić w tym momencie wszystko, co on może na mnie wysłać. Zaraz jak tu ulepszę zdejmowanie camo, to również ten tak shooter będzie działał na balony z kamuflażem, znaczy nie będzie działał na balony z kamuflażem, no ale ten mag będzie zdejmował, tak, więc, no, więc wiadomo o co chodzi. Wiadomo, o co się rozchodzi. Dobra, kolejna farma, cyk, proszę bardzo. W tym momencie trzy farmy, on na ten moment ma czterech druidów. I teraz tak, coś, czego się nauczyłem grając z druidami. Rush z fioletowych balonów jest mega mocarny, więc myślę, że tutaj będę może w 11 rundzie próbował go pokonać. Jeżeli on nic nie dostawi, to przegra.
Jeżeli on nic nie dostawi, to przegra. Rush z fioletowych balonów na druidów jest bardzo, bardzo mocny, tak jak już mówiłem. Musi coś postawić i nauczyłem się tego po prostu grając z druidami, tak? Także tutaj też polecam grać właśnie różnymi strategiami, bo jak gracie jakimiś strategiami, to też znacie ich słabe strony i później jak trafiacie na taką strategię przeciwko wam, to macie jakby trochę większy... Okej, on idzie, patrzcie, w widzenie kamo. On pójdzie w widzenie kamo. <laughs> Dokładnie. A ja mu w tym momencie, dobra, no jakby pancerz mi nie straszny, a ja mu w tym momencie wyślę... Dobra, przydałoby się to zdejmowanie, nie? Trochę się boję, że on... O, patrzcie, cyk. Chociaż ma ulepszonych druidów na trzeci tier. Oj tak, sporo druidów ma na trzeci tier ulepszonych, ale i tak mu się przebije, tak mi się wydaje, że to jest za, za, za mocny rush. Dokładnie. No i się udało. Ale ci druidzi na trzeci tier na dół ulepszeni, to było duże ryzyko, bo ten trzeci tier na dół działa w ten sposób, że im dłużej atakują, tym większy mają speed attack, jakby zwiększa im się speed attack wraz z tym, jak atakują. I no tutaj, tu było niebezpieczeństwo, ale na szczęście udało nam się z tego wyjść z twarzą. W ogóle mam win streak jakiś, tak widzicie, 56 pucharków, bo na win streaku jesteśmy. Czekajcie, gdzie ja mam tego maga? Jako przecież on jest z magicznych, oczywiście, że tak. Dzisiaj wbiliśmy na tym magu 3000 expa praktycznie. Jeszcze na supportowych chcę zobaczyć. Na farmie mam 12 tysięcy. Bardzo chcę ten czwarty tier ogólnie odblokować. To też by się przydało, ale no chociaż w sumie to jest tańsze, 12,5 tysiąca. Ale na pewno bardzo chcę też ten czwarty tier odblokować, bo on jest po prostu mega dobry. No ale dobrze, moi drodzy, ode mnie to było na tyle. Dwie szybkie gry dzisiaj. Prezentacja tejże strategii. Wprawdzie nie było żadnych moabowych, wiecie, nie było żadnego moabowego starcia, więc tutaj wiadomo, że udało mi się wyjść z twarzą w dużej mierze też dzięki temu, bo jednak tak jak mówię, na Moaby można iść w maga pod ten smoczy oddech, czy jak to się tam nazywa, pod to. I to całkiem fajnie działa. Natomiast ewentualnie pod Feniksa, natomiast jeszcze tego nie mam ulepszonego. Na pewno tą strategią będę jeszcze grał, ale ode mnie na ten moment to tyle, tak jak mówiłem, życzę wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach, trzymajcie się, cześć!